Konkurować. Przyjdzie czas w kolejnym roku, na kolejnym turnieju w Iłży. Wtedy myślimy, zobaczymy Norberta raz jeszcze we własnej zbroi już, który będzie walczył dla Państwa po raz kolejny. Tymczasem w szrankach mamy w czerni z tarczą bez herbu Piotra herbu Godzięba i po drugiej stronie z tarczą z bazyliszkiem rycerza Rafała z Iławy. Zatem gotowi i walka! Dużo ciosu tu widzimy. Na razie przepychanie, obaj zablokowali sobie tarczę. To są dosyć lekkie. Zobaczymy, czy sędziowie to liczą, ja nie jestem przekonany. Zazwyczaj uznajemy, żeby trzeba było ramię odciągnąć, żeby silny był cios. Chociaż że Rafał to przynajmniej ma dobrą siłę. Uderzenie głową, krótkie uderzenie tarczą w tors. Przygięcie do ziemi, prawda taka, że bardzo często taka sytuacja, że przeciwnik łapie ciebie za głowę w tym hełmie, ściska do dołu, powoduje, że się podduszasz, ciężko jest oddychać. Więc taktycznie dobrze jest często przeciwnika, jak można, to tak złapać i przydusić przez chwilę. 45 sekund, dokładnie taka technika. Im niżej jesteś, tym trudniej sobie oddychać. Ciężej ich płuca otworzyć. Teraz właśnie to mocne uderzenie od góry. Rafał wykorzystał tutaj sytuację, że jest wyższy. Stać, rozejście, dwa kroki do tyłu. I walka! Oklaski, wielkie oklaski dla nich! Rampę i później mocne uderzenie, stać! Rękawica u rycerza Rafała. Tego nie możemy zbagatelizować, jednak goła ręka nie może być przy broni. To nawet bardzo lekkie uderzenie mieczem, który waży tyle co prawdziwy miecz, może powodować uszkodzenie poważne palcy. Wczoraj na turnieju jeden z rycerzy dokładnie tak dostał. Dzisiaj chodzi w bandażu, ręką nie rusza. Jeden cios wystarczył, żeby właśnie w momencie, gdy rękawica pękła, rozpadła się, on dostał po gołej dłoni, że dzisiaj nie jest w stanie już nic robić. Ostatnie sekundy! Będzie 10 sekund, Państwo ze mną będą liczyli, dobrze? 10, walka! 9, 7, 5, 3 i stój! Obaj wojownicy wytrzymali! To wszystko dzięki Państwu, to Państwo ich zagrzewali. Oni wiedzieli, że to dla Państwa walczą. I zwycięzcą jest Rafał z Iławy! Rafał zwyciężył! Przykro po walce, no ale jest zwycięzcą.